20 grudnia 2020 roku. Nie wiem, czy słychać ujadanie psów. Dopiero co mijałem takie dwa pieski polujące, które w tej sytuacji, tutaj w płotach, jak dojdą gdzieś sarnę, to na pewno zamęczą. No ale to nie o sarnach temat. Oddział 436. Pozostała część jeszcze nie zaorana, około 5 arów powierzchni. To jest 5 arów pomiędzy tamtym gniazdem dębowym, tym jodłowym i tym tutaj w prawo, gdzie ten stręk widoczny, to jest arów 5. To, co naprzeciwko, to gniazdo jodłowe. Ono ma długość tej niezaoranej powierzchni, czyli około 20-25 metrów, a szerokość będzie miała metrów 10, więc prosta zgadywanka, ile to arów tam jest, bo ktoś mi zarzucił, że liczyć nie potrafię, więc proszę sobie policzyć samemu, jak to wygląda z arami w tych gniazdach. I przejdziemy chwilkę dalej, zobaczmy na tych 5 arach, ile to leśniczy ognisk spalił. To oczywiście, popatrzmy, jest coś, co leśniczy pociął. Proszę zobaczyć, co to jest takiego. To są wałki ze zgnitej osiki. Po co to tutaj rzucono? Wcześniej to pocięto. Po jaką cholerę? Ja kładę miarkę moją sławną, po to, żeby mieć rozeznanie po tej miarce. Na żółtym leży, nie bardzo ją widać. Po tej miarce rozeznanie, żeby mieć, jak to wszystko jest grube. Bardzo proszę. Po jaką cholerę pocięto tą osikę i tutaj rzucono w ten sposób. Zaraz koło samej drogi. No oczywiście tych zagadek tutaj nie brakuje, bo leśniczy się stara, żeby było cały czas coś nowego. Jakby nie wiedział, że tak być nie powinno, tak się nie powinno robić. No tutaj gniazd mamy dość niewiele na tych 5 arach. Tutaj już przejechał, widzę, pługiem kawałek. Pan Tomczyk bodajże orze. Nie wiem, czy jeszcze pan Tomczyk orze, ale kiedyś orał. Więc przejechany jest jeden raz pługiem. Dalej to jest nieskończone. A teraz zobaczmy gniazdo. Przepraszam, ognisko. Jedno ognisko. Drugie ognisko. Trzecie ognisko, do którego idę. I czwarte ognisko. Czyli wychodzi na to, że jest ognisko na ar. Czasem bywa więcej. Tu się pali gałęzie sosnowe, bo jest taki wymóg. A tam, gdzie pokazywałem wczoraj i pewnie pokażę dzisiaj, a czy w tamtą niedzielę i pewnie pokażę dzisiaj, obowiązku palenia nie ma, bo obowiązek palenia gałęzi sosnowych skończył się U leśniczego kilka dni temu. Takie tutaj śmieszności dzieją się w tym oddziale. Tak jak mówię, to jest 5 arów, tamto będzie miał arów 2, może 2,5. W takie gniazda leśniczy potrafi jeszcze puścić drzewa, bo nie potrafi ich nijak ominąć. Tutaj jest bardzo wiele pniaków, to są ostatnie cięcia już tutaj po tych moich filmach. Tutaj, jak się okazało, nie puszczono żadnego z tych drzew do gniazda. Jakoś można było nie zniszczyć, ale to może dlatego, że, tak powiem, Frania trzyma rękę na pulsie. I też przyznam nieśmiale, że chwała mu za to.